Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj odcinek też troszkę wyszedł sam z siebie. Jadę właśnie do Maciejka, którego już mogliście zobaczyć u mnie na filmikach, czyli koleżki, który no, ogarnia budowlankę, elektrykę, hydraulikę, no i wszelkie tutaj konstrukcje budowlane. Zajmował się tym w Polsce, prowadził własną firmę. Bardzo ciekawa historia z racji tego, że no też Maćka poznałem, jak zaczynałem robić remont u siebie w domu, tam że robiliśmy przymiarki do remontu. No i tam się zgadaliśmy, był moim klientem, jeżeli chodzi o satelity wcześniej. No i tam się zgadaliśmy, że no robił firmę, miał w Polsce, że ocieplenia robił, wykończenie mieszkań i też tam prowadził właśnie z ojcem firmę, już taką na grubszą skalę, bo tam też mieli no poustawiany ten kalendarz, no i robili bardzo dużo. A tutaj sytuacja, jak przyjechał do Anglii, no troszkę mu się zmieniła i robił na magazynie w AO. Także no ja poskładałem wszystkie puzzle do kupy. Mówię, no Maciuś, tak być nie może. Skoro masz talent, umiesz coś tam robić, no to trzeba przekuć żelazo, póki gorące i dawaj działamy. No i tak troszkę go wciągnąłem właśnie z powrotem w budowlankę z racji tego, no że temat przeze mnie znany dość i wiem, że się w Anglii bardzo opłaca. No nie ma sensu, żeby chłop się marnował na magazynie, pracował w AO za, nie wiem, 1200 czy 500 funtów, jak sobie spokojnie może zarobić dużo, dużo więcej we własnej firmie. No i tak zaczęliśmy troszkę współpracę, ogarnęliśmy na początek moją chałupę. Tam były troszkę turbulencje z racji prywatnych problemów Maćka, o czym no na razie nie będę rozmawiał, chyba że wyrazi zgodę, to wtedy ewentualnie zrobimy może jakiś taki filmik. No i co? No i wziął się za tą budowlankę, zaczął robić. Aktualnie w tym momencie no, ma kalendarz zabukowany z pół roku w przód, więc no tak jak powinno być. Założyliśmy firmę, już totalnie też mu wszystko pomogłem, mu tam pozgrywałem, księgową i tak dalej. Także w tym momencie zarabia sobie całkiem, no myślę, że bardzo dobre pieniążki. Tak jak ostatnio się śmieliśmy, siedzieliśmy przy herbatce, wspominaliśmy się, pytałem, czy nie chce przypadkiem może do AO wrócić. No ale to już wiadomo, że śmiechem, żartem, chichem, bo no to teraz skwitował i powiedział, no teraz tydzień czasu robota, zrobił kuchnię gdzieś tam, bardzo ładnie robi tę kuchnię, no łazienkę czy kuchnię chyba zrobił, no nie jestem pewny, nie ma to akurat znaczenia, no ale chodzi o to, że w tydzień czasu sam u siebie zarobił no 1500 funtów przez tydzień, tak? To, co zarabiał kiedyś przykładowo w miesiąc w AO za no spory wymiar godzin, no tam na pewno ze 4 dychy albo więcej robił. No tutaj zarobił u siebie dużo, dużo więcej.
No bo tak jak mówię, no przynajmniej 1500, no ale no i też miał sytuację, że robił pełne renowacje chałup generalnie, czyli tam nie wiem, piętro jedno, drugie, tak jak u mnie, no u mnie to robiliśmy w sumie 3 piętra, porobiliśmy poddasze plus 2 piętra do dołu. Poddasze w ogóle budowaliśmy od nowa. No, zrobimy o tym filmik, więc tego na razie nie mieszam. Co by nie patrzeć, no chłop stanął na nogi, odżył całkowicie. No i jest teraz w miejscu, w którym jest. Teraz ja mu jadę na robotę dzisiaj pomóc, więc może coś tam z tego nagram. Ale no jeżeli ktoś ma z Was jakieś umiejętności, zdolności, nie czekajcie, próbujcie otworzyć własną działalność, zrobić jedną robotę, drugą dla kogoś. Jeżeli będziecie robili roboty dobrze, będziecie się do tego przykładali, na pewno to z Wam zaprocentuje dużo, dużo lepiej niż robota na etacie w jakimkolwiek kołchozie, magazynie czy cokolwiek w tym temacie. Także zachęcam do starań i działań. Tutaj mam przykład swój namacalny. No ja oczywiście już jakiś czas temu przeszedłem na firmę własną. Za 2 lata też byłem tylko na firmie. Później zacząłem jeszcze oczywiście dla OpenReach jako podwykonawca. Ale to tylko po to, żeby podnieść kwalifikacje i umiejętności. Także własna działalność w Wielkiej Brytanii, usługi, myślę, że jak najbardziej się to bardzo opłaca, jest dobrze płatne. Większość usług w Wielkiej Brytanii są bardzo dobrze płatne. Także jak ktoś coś umie, ma zdolności, nie czekać, działać i robić dla siebie. Na pewno będzie to dużo, dużo lepsze. Ja lecę właśnie teraz do Maciejka i zawijam się na jego robotę. Dzisiaj będzie chyba jakąś tam papę kładł na daszku, ale coś tam go nagram trochę, także zobaczymy. Tyle co mu pomogę, to mu pomogę, więcej go pewnie ponagrywam i podokuczam i potowarzyszę, ale tak to powinno być. No, pomiędzy przyjaciółmi trzeba sobie pomagać, no on mi, ja jemu i tak to powinno działać. Także do zobaczenia za chwileczkę na robocie. No i dobra, zajechaliśmy już właśnie na robotę. Tutaj właśnie jeszcze Maciek sprawdza szczyt budynku, zaraz Wam pokażę, nagram to z boku. Widać właśnie sobie tam porasta już troszkę trawka, co nie powinno być. Jeszcze na razie nie cieknie, ale no chcemy, klient chce, żeby przeciwdziałać temu, żeby nie ciekło. Więc no
I think when the rain, water coming.
będziemy oczyszczać tutaj i będziemy, Maciek nakładał tutaj paseczek, podejrzewam, że papy na łączenie, chociaż jeszcze nie wiem, jak to się zakończy. Na razie oceniamy.
I think here only bitumen.
Tu będziemy wymieniać jeszcze cały ten panel, plus oczywiście to uszczelniać tak, żeby to nie kapało.
Bitumen. Because to here is concrete.
Także no zobaczymy, co to dzisiaj z tego wyjdzie. Jeszcze oprócz tego będziemy wymieniać na końcówce początku w sumie rynny.
That felt is not sticky.
Taki tam element, bo tam też klient mówi, że mu cieknie po ścianie, także zobaczymy, co to z tego wyjdzie, jak to będzie wyglądać. Na razie robimy rekonesans, a ja się postaram coś Wam tutaj uchwycić z tego wszystkiego.
What about on the corner?
<laughs> No i jak to ja? Musiałem wleźć, tym bardziej, że widoczek może być tu całkiem przyjemny. No i dobra, o czym mówimy? Tutaj mamy właśnie zakończenie szczyt budynku. Dach spadowy w drugą stronę. No to już jak widać jest w takim stanie troszkę słabym. No aż nam się tutaj wyrosła nam trawka jakaś. No a to chyba w starym drewienku jakimś gdzieś się musiało jakiś coś zapruszyć. No ale jest elementów. Tu mamy jeszcze jakiś stary LED, czyli ten taki ołów. No i tu coś musimy wywinąć, żeby to jakoś zabezpieczyć, no bo tu już się to ewidentnie sypie. Więc no zobaczymy, co tu nasz Bob budowniczy Maciejko wymyśli. Ja schodzę na dół, bo już trochę wysoko, tu jesteśmy na jakimś daszku. Więc o, i nasz mamy kruszewiański stadion. <laughs> Dobra, zobaczymy, co tu dalej się wywinie. Do dzieła. Dobra, zeszliśmy już sobie tutaj na dół. Oczywiście, jak z każdą robotą, ogranicza nas klienta budżet. W moim mniemaniu to tam powinien być zdjęty z rząd tych cegieł, położony na nowo ze świeżym cementem pomiędzy, plus no rządek ten, który jest na szczycie, powinien być przesunięty o jedną cegłę w bok. Tam jest za mało jednej płytki dachowej. Więc no nie wiem, zaraz zobaczymy, bo wiadomo, że ogranicza nas budżet klienta. Jedyne podejrzewam, że to będzie można zaoferować i w klienta budżecie to będzie właśnie masa bitumiczna i zostanie po prostu położony kawałeczek od szczytu do pierwszej cegiełki. Także zostanie zabezpieczona, stworzona pierwsza warstwa taka wodoszczelna, więc no, w tym przypadku chyba tylko to zrobimy, plus jeszcze będziemy wymieniali tutaj tamtą początek tej rynienki, bo tam coś cieknie, więc zaraz zobaczymy. Maciejka sobie wlezie, zobaczy i będziemy decydować, tak? A oprócz tego jeszcze będziemy wymieniali, tutaj jest właśnie kuchnia, czyli będzie wymieniany cały ten tutaj panel, no i oczywiście uszczelnianie tego góry. Więc to zobaczymy, inna całkiem dzisiaj robota, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja przedstawiam dzisiaj rękawiczki budowlane różowe do robót specjalnych, do masy bitumicznej. Także jakby ktoś nie wiedział, jak ich użyć, tylko i wyłącznie różowe. W innym przypadku może Wam odpaść ręka. Bądźcie bezpieczni. Peace. No i dobra, oczyściłem tam Maciejkowi troszkę kawałeczek i sobie właśnie wskoczył tam z tą masą bitumiczną. No i będzie nakładał, robił taką powłokę właśnie przez całą długość tutaj szczyt budynku. Plus jeszcze będzie zachodził tutaj na tą cegłę, podejrzewam, pierwszy rząd cegiełki.
You after look the picture. Right, okay.
No. To właśnie klient się pytał, co robimy. Troszkę nagrywam, później mu będziemy mogli podesłać filmik na YouTubie, co i jak było wykonane. Więc no zobaczymy. No ja, tak jak już mówiłem wcześniej, ogranicza nas klienta budżet. Przedstawiłem mu sytuację właśnie, jak to powinno być zrobione profesjonalnie, no ale koszta, no na pewno raczej mu to na to nie pozwalają, więc no łatamy tak, jak sobie klient tego życzy.
Ale no zobaczymy efekt końcowy, jeżeli będzie działać i te przez dłuższy okres, to jest to jakieś tam rozwiązanie. No na pewno w moim mniemaniu tylko jakieś takie powierzchowne i chwilowe, ale no ograniczają nas koszta. Maciuś, smaruj Maciuś! A wiesz, że ja ci tu pomagam na dole? Także ja nie wiem, jaka jest stawka pomocnika na dzisiaj, ale ja mam nadzieję, że gruba. Prawie drabinę trzymam, telepatycznie. O i taką właśnie, takie masełko, czyli tą masę bitumiczną. Maciuś właśnie tam nakłada, czyli zrobi taką na jedną warstwę od szczytu do właśnie podejrzewam pierwszej cegły. Maciuś, a nie trzeba było jeszcze tą szczelinę właśnie za pierwszą cegłą też zrobić, tam gdzie właśnie ta trawka wyłaziła? Tak mi się wydaje, że też by było chyba dobrze właśnie tamtą. Ja ci tu wypieliłem właśnie ten pierwszy rządek, a tutaj w drugim, jak widzimy właśnie też, właśnie pomiędzy pierwszą cegłą a drugą najwięcej mamy tych roślinek, więc wydaje mi się, że też do tej cegły będzie dobrze to po prostu obciągnąć, zrobić warstwę, żeby już tam nie wychodziła nam zielenina i żeby to było zabezpieczone. Przynajmniej na ten czas. No ale coś chyba z tego będzie, nie kierownik? No i dobrze. Ale to wszystko dzięki czemu? Różowym rękawiczkom, stary, no. To wszystko różowe rękawiczki. No i dobrze, tu już wlazłem. Tak to sobie wygląda tu na miejscu. Czyli no zabezpieczone są tutaj płytki pomiędzy tymi gąsiorami też również. Ja bym jeszcze chyba tutaj wsadził na górę. Zaraz jeszcze powiem Maciusiowi, że może tu od góry też nałożył. Już dla profilaktyki. Chociaż to już przestało ciec. Wcześniej tu była jakaś listwa plastikowa chyba na to nałożona i stąd zaczęła tam trawa rosnąć. Nie wiem, tam profilaktycznie chcieli zrobić, a profilaktycznie zrobili tak, że było gorzej, no. Teraz już no przez to na pewno ciec nie będzie, no tutaj nam się zrobi jedna warstwa, więc no powinno to grać. No, także do dzieła, Maciuś, do dzieła i lecimy dalej. No i tutaj mamy pierwszą fuchę maciejową wykonaną. Także no jest to uszczelnione, wiadomo, to wszystko w zależności od budżetu klienta. Wytłumaczyliśmy, że no jest tutaj troszkę błąd konstrukcyjny. Fakt, że podejrzewam, oni się chcieli po prostu połączyć z szczytem drugiego budynku, no ale to tu powinna być zrobiona przynajmniej płytka, żeby to troszkę sobie wystawało pod tym gąsiorem. A te nacieki, co tu były, no nie do końca były właściwe. No klient nie chciał tego robić we właściwy sposób, więc no niestety jest zrobione plastelina, no ale jest, także no nie ma tragedii. Myślę, że cieknąć na pewno nie będzie trawa no i co trawa? Trawa już nie wyrośnie, może o tak. Także lecimy do następnej. Generalnie, jeżeli co jeszcze ustaliłem, to nie jest problem budżetowy. Ten właściciel, klient, który tutaj ma, dla którego tutaj właśnie Maciuś robi, to jest właścicielem tutaj budynków. Na dole ma restaurację, na górze tam jakieś flaty, więc no nie jest to problem na pewno budżetowy. No ale tak to niestety niektórzy ludzie w Anglii robią.
Teraz idziemy właśnie na dół, będziemy wymieniali tutaj ten świetlik na nowy i tam mamy sprzęt, butle, będzie Maciuś zaraz to tam palnikowo podgrzewał, zakładał nową papę. Też za chwileczkę zaraz coś zobaczymy. Trochę coś innego. Tutaj mamy drugą część roboty. Właśnie świetlik, który no już jak widać jest dość wiekowy. Ja już tu troszkę Maćkowi przygotowałem. Zdjąłem mu te boczki z tej papy, a to widzę, że Maciuś ładnie poobcinał. Ja nawet nie wiedziałem, że to mam to obciąć. Bo mi nie powiedział, więc skrobałem się, męczyłem, twoja wina. Ale Maciuś, teraz robota nie wyjdzie, bo nie masz różowych rękawiczek. Bez różowych rękawiczek to nie działa, stary.
W rezerwie.
W rezerwie są, dobra. Także zaraz tutaj będziemy odkręcali, albo już Maciuś odkręcił. Tutaj właśnie ten element, ten panel. I będziemy go wymieniali na nowy, który jest tam już w szopce u klienta. Także no zaraz coś tam jeszcze też może pokażę. Filozofii dzisiaj wielkiej nie ma. Budowlanką jakąś wielką tego nazwać nie można, no ale tak jak mówiłem, mój Maciejka zajmuje się wszystkim. Od elektryki, hydrauliki, po kompletne wykończenie mieszkań, kuchnie, łazienki, no totalnie praktycznie wszystko. Jak zresztą tutaj możemy zobaczyć na obrazku. No u mnie zobaczymy też jeszcze na chałupie, może jeszcze gdzieś tam przeatakuję Maćka na jakiejś robocie co raz, więc coś tam wam pewnie podrzucę. Albo będę się starał na miarę możliwości. O! I tu zaraz wejdziemy do środka. A tu mam śrubkę, o, żeby nie było, że tylko się obijam, to ja też tu... Ojoj. No dociskaj, Maciu, dociskaj, bo nie mogę. No i dobra, odkręciłem, żeby nie było. Ja też tu jestem. <laughs> Dobra, tutaj już mamy dziurę przygotowaną. Maciuś tu troszkę oczyścił, powycinał gdzieś tam starą papę. Na górę mi się na razie nie chce już wchodzić, bo jest drabinka umazana w bituminie. A nie lubię mieć brudnych łapek, chociaż no nie zawsze się tak da. No ale już to jest przygotowane, więc zaraz zmontujemy. Drugą płytę zostanie tam poprzyczepiana, pomontowana. Mamy jeszcze tam waterproof adhesive. Jakieś śrubeczki dokupiłem, plus no oczywiście nowa papa będzie kładziona, Maciek tam resztkę dookoła powycinał od góry. Zaraz zresztą pokażę. Będzie kładziona nowa, mamy butlę i zaraz pójdzie człowiek z płomieniem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale to wyjdzie jak zawsze, no jak Maciuś robi, to musi wyjść. Wcześniej im tutaj zaciekała woda, no z tego co Maciuś właśnie mi tutaj przewinął, no to generalnie zamiast być to zamontowane, no nie wiem, czy na jakiejś drewnianej, sztywnej listwie, to była tam po prostu pianka położona tutaj, o, i na to było położone generalnie ten panel. Także generalnie on łapał sobie wklęśnięcie i zaciekała woda do środka. Dlatego teraz no pojechałem tu z klientem, zakupiliśmy CL-kę. Także zrobimy ładnie tam listwę progową z jednej, z drugiej, żeby to ładnie wszystko wpasowało i żeby się nie zapadało. No i powinno chyba to zacząć działać. O, właśnie tutaj dopasowujemy, czyli będzie już pełna konstrukcja, tak jak powinno być i na to ładnie pójdzie panel, plus oczywiście będzie zaklejone papą, co zaraz, mam nadzieję, zobaczymy. Maciej, szybciej, szybciej, bo mi się klisza kończy. Budujemy, budujemy! O, no i przyszła wkręty, jest wkrętarka. Kręcim, kręcim! No i dobra, nowy panel już mamy założony. Jeżeli ktoś będzie montował, bardzo... Maciek, przestań! Jeżeli ktoś będzie montował takie panele, to jest bardzo istotne, którą stroną montujecie panel. Zazwyczaj no, powinno być napisane na tej naklejeczce. U nas było napisane, że właśnie ta strona powinna iść do słońca. Od środka była przezroczysta totalnie folia, którą też już odkleiliśmy oczywiście. Na razie jest to wstępnie zrobione użyliśmy... Czego użyliśmy? Waterproof Instant Adhesive. Ale to tylko tak profilaktycznie po prostu poszło po rogach. Do tego oczywiście dołożyliśmy śrubki. Też się za bardzo nie ma tam co przejmować tym, bo to za chwileczkę dojdzie na to papa. Więc powinno spełniać swoją robotę i być szczelne, co za tym idzie, no. Robota powinna być wykonana wedle budżetu klienta. No ale przynajmniej na miarę możliwości właściwie i powinna robić robotę, no co jest tu chyba w tym przypadku najważniejsze. Jest to jakaś tam restauracja fish and chips, typowo angielski, z tureckim właścicielem. I co? No i więcej światełka teraz będzie miał, bo to w sumie głównie to chodziło chyba, żeby troszkę na prądku sobie jeszcze zaoszczędzać i żeby miał przejrzysto i czyste. No w Polsce, tak jak widzimy przykładowo tam czy tutaj, no jesteśmy nauczeni całkowicie czego innego, no raczej wywalamy, robimy właściwie tak jak ma to być. Tak jak wiem sam po sobie, no sam u siebie wymieniłem generalnie dach w całym domu, pomimo że tamten stary, no nie ciekł, nie był tam w sumie dobry, ale no chcąc robić remont całego domu, no trzeba najlepiej, na ile trzeba. No najlepiej zacząć od dachu, żeby ci później już tam nic nie pozaciekało. No i tak też zrobiliśmy. Wracamy do roboty. Na razie tutaj się nic nie dzieje, jak będziemy zaraz to papowali wszystko, to też coś tam chwilę nagram. O, tu jeszcze Maciuś właśnie ściąga starą papę. Zobaczymy sobie, jak to wyglądać będzie pod spodem i będziemy zaraz kładli wszystko nowe, żeby to miało ręce i nogi. No i dobra, stara papa już jest zerwana, mamy deski. To klient jeszcze coś marudzi, że tamta właśnie deseczka mu płyta się rusza. Więc nie wiem, czy jej zaraz nie będzie musiał Maciej wymieniać. No ale zobaczymy, mam nadzieję, że już bliżej jak dalej, bo już szczerze wam powiem, że dzień budowlanki mnie trochę zmęczył, już mi poleciał. No ale już jak się zaoferowałem Maciusiowi trochę pomóc, to już coś tam mu pomogę. A przy okazji nagram coś tutaj dla was, tak? Także nie ma co marudzić. Trzeba robić, robić, więc do dzieła. Lecimy dalej.
Ojej, oj, wpadam na twarz, nie wiem, czy to był... O, jeszcze utytłany jestem, no ale nic, trudno, no jak się nic nie robi, to nic się nie dzieje, ale że się robi, to coś tam musi być. Jestem utytłany, umordowany i wymęczony, więc nie wydaje mi się, że był to taki dobry pomysł, żeby wam nagrywać coś z budowlanki, bo mnie Maciuś prawie zamęczył i wykorzystał, no ale już jesteśmy bliżej niż dalej, więc coś tam chyba dzisiaj dla was też przygotuję właśnie z całej dzisiejszej operacji. No i jeszcze, jak obiecałem, postaram się nagrać ten filmik z Satfindera, chociaż no mam nadzieję, że jeszcze dam radę. Tymczasem lecę do B&Q uzupełnić zasoby. Do zobaczyska niebawem. O, tu już Maciejka zrobił jakieś przymiarki do tej papy. Czyli wchodzi sobie tutaj pod tego LEDa. Tutaj nakładeczki muszą być oczywiście porobione, pozarabiane, pozacinane. No podejrzewam, że na pewno właściwie tak jak powinno być. Tam mamy ponacinane, przygotowane druga końcóweczka. Zaraz będzie też Maciek to robił i... No i później butla i ogień. Grzanie tego. No zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale jak to zazwyczaj z Maciusiem, coś tam wyjść musi. Także bliżej niż dalej. Ja już bym chciał kończyć, no ale postaram się zostać do końca, żeby wam to wszystko pokazać, jak to wyglądało. To są właśnie plusy robienia u kogoś, jak ktoś prowadzi biznes z jedzonkiem. Maciuś już tam wskoczył butlą, tam właściciel do niego zagląda, pokazuje mu, co tam porobił. Ja zaraz dokończę i też tam wskoczę i zaraz nagram troszkę dla was, co tam, jak tam jeszcze dalej nasz Maciejka wykombinował. No i dobra, mamy tu już miotacz ognia. Oj, muszę was przetrzeć troszkę. Chyba utytłałem się przy rybce. Miotacz ognia odpalony. Maciejka już tu ponakładał paseczki z racji tego, że miał szerszy pasek tej papy i żeby generalnie nie przecinać po długości 30 cm, to paski porobił po prostu wzdłuż. No i co? Tutaj już jest troszkę chyba podgrzane, tak? Już to podgrzewałeś ten przód? Tu już tamta strona jeszcze jest do podgrzania. Tutaj jak widać, o, już czarne wypłynęło, więc jak czarne wypływa, to znaczy, że jest dobrze. Czyli ta papa się rozgrzała pod spodem, co jest, tak? Wypłynęła, powinna zewrzeć, złapać. Tu jeszcze na rogu będzie można coś dać, nie? Chociaż ona jest taka już plastelinowata. No i tak to mniej więcej wygląda. Zaraz pojedziemy tam do końca. Okleimy. Tam jeszcze klient chciał, żebyśmy poprawili róg, no i wymianę tego. Nie wiem, czy mi się uda tutaj z Maciusiem do końca wytrwać, ale się postaram.
Special delivery.
Więc jeszcze... Nie. Więc zaraz jeszcze wam tutaj...
He wouldn't trust anyone, Mike.
<laughs> No, chciałem podać właśnie dla Maćka hamburgera tutaj od klienta, ale powiedział, że z jedzeniem nie można ufać nikomu. Więc generalnie musiał mu podać sam. No nie ma problemu. Bierzemy się dalej do działania i zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale na pewno wyjdzie. Tu jeszcze od środka, w związku z tym, że te płyty, które tam są, no już były troszkę przez wodę skorodowane, nieskorodowane, powyłamywane, powykruszane, więc zrobiliśmy tutaj suport. Więc w tym momencie, no jak się chodzi po tym daszku, no to jest całkowicie no przyjemniej i bezpieczniej na pewno, więc jak ktoś będzie przyjeżdżał do serwisowania czegokolwiek, no to będzie tam to bardziej zabezpieczone i można potem stabilniej bardziej chodzić. No i jest na pewno dużo jaśniej niż było. Nowy świetlik robi robotę. Tylko będzie jeszcze kwestia, jak tam po deszczu, czy nie będzie nic ciekło, no ale znając Macieja nie powinno. A jak będzie, to poprawi, więc nie myli się ten, co nic nie robi. Tutaj jak widać już robota wrze i mam nadzieję, że zakończymy niebawem. O, podgrzewanko teraz mamy tutaj papy. Można ewentualnie szybkiego grilla jeszcze w międzyczasie zrobić, tak? Na palniku? <laughs> Maciek, ale ja nie wiem, czy zadziała, bo ty nie masz różowych rękawiczek. Ja ci mówię, że te różowe robią robotę. Ale różowe są blisko, tam gdzieś jeszcze leżą. Po tej masie bitumicznej. No i tak to wygląda mniej więcej cały proces. No ja sam osobiście nigdy tego nie robiłem. No i właśnie też między innymi dlatego przyjechałem tu dzisiaj do Maciusia, żeby dla was coś tam nagrać, zobaczyć, samemu sobie coś tam zobaczyć. Chociaż no raczej papy nigdzie nie będę musiał kłaść, chociaż nie wiadomo, na szopce mam stary jeszcze Eternit, więc może gdzieś tam kiedyś coś będziemy kombinować. Ale to z czasem. Ale jakby nie patrzeć, to co zawsze mówię, warto się uczyć, weryfikować, patrzeć nowe rzeczy. Jeżeli człowiek zrobił, to drugi człowiek również może. Tylko wystarczy chcieć. I wydaje mi się, że właśnie o chęci głównie tutaj chodzi. Jak we wszystkim. My działamy i dalej coś tam jeszcze wam zaraz niebawem też spróbuję coś tu wrzucić. No i dobra, tutaj ten kawałek papy już mamy przyklejony palnikiem. W tym momencie no Maciuś wziął jeszcze tą masę bitumiczną. No i po prostu jeszcze pomiędzy tam gdzieś jakimiś nieszczelnościami, szczelinami. Tak jak tu mamy dwa kominy od kuchni przemysłowej. No bo jest to jednak biznes, jakiś tam fish and chips lokal. Miałem okazję przed chwilą spróbować rybki, była bardzo dobra. Także nie ma co narzekać, myślę, że można spokojnie polecić. A wracając tu do roboty, no to nowa papka już jest położona, przykryta. A więc teraz tylko właśnie masa bitumiczna w newralgicznych punktach.
I tu ten etap będzie zaraz, mam nadzieję, skończony. Ja już padam. Maciej oczywiście nigdy, jak not pneumatyczny idzie z udarem. No ja jak sobie mogę tylko uświadomić bardziej, no nie do końca chyba jest ta robota dla mnie, chociaż przynajmniej coś pomogłem trochę, co kierownik?
Tak.
No, jak pomogłem, to tragedii nie ma. Działamy dalej, efekt finalny niebawem. No i dobrze, tym oto sposobem mamy nowy świetlik, nowa papa po bokach, wzmocniony generalnie dach jest od środka. Maciuś to właśnie już pozagrzewał całe. Szczyt budynku tam jest też zabezpieczony masą bitumiczną, co mogliście zobaczyć wcześniej. Tutaj jeszcze poprawiłem troszkę klientowi wypływ z tej rynny i tam coś zasilikonowałem. Ja sam osobiście też tu jestem, coś tam pomagałem, żeby nie było, że tylko latam z kamerą. Więc coś tam Maciusiowi pomogłem. No ale tym oto sposobem właśnie dobiegamy do końca dnia z budowlańcem. A zaraz jeszcze ewentualnie na spokojnie, jak już siądziemy, to zrobimy jakieś podsumowanko z samochodu. Także jeszcze do zobaczenia za chwilę. No i dobra, tu wyszliśmy teraz troszkę na zewnątrz. Tu z grubsza, jak już Wam pokazałem, robota jest wykonana. Ale z racji tego, że jeżeli się robi robotę dobrze i klient jest zadowolony, no to następna robota się kroi sama przez siebie. Także to, co gdzieś tam jeszcze mówiłem albo jeszcze nie mówiłem, no jeżeli ma się jakieś zdolności, warto otwierać swoje działalności, swój biznes, no i działać. Tutaj jeszcze będzie teraz, to jest właściciel całego chyba tego budynku. Oprócz tego, że wynajmuje tu dolne lokale, sam tu prowadzi sklep Fish Shop, Fish and Chips, taki typowo angielski sklep z jedzonkiem. Na górze ma mieszkania, no i teraz jeszcze następna robota, która będzie, to wynajmą całą taką wieżę, generalnie około 8,5 metra i zewnętrzna elewacja będzie robiona, plus malowane generalnie właśnie te elementy, które są na niebiesko, będą na czarno. Fasciale, czyli generalnie ten cały łuk dachu i cała tu ściana plus z tamtej strony budynku. Nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, nie obiecuję, czy mi się uda tutaj do Maciusia wpaść na robotę i coś tam nagrać, ale jest szansa, że może nam się to jakoś uda spasować. Jeżeli nie całość, bo raczej na całości pewnie nie dam rady, to przynajmniej jakąś część postaram się gdzieś tam rzucić. Także ja wracam tutaj do Maciejka, zbieramy narzędzia i zaraz jeszcze może chwilę podsumujemy wszystko w samochodzie. Do zobaczenia. No i dobra, moi mili, tym oto sposobem właśnie dzień mamy zakończony. No i taki dzionek, tak jak dzisiaj zrobiliśmy właśnie z Maciejkiem, no to plus minus za taką jedną dniówkę można powiedzieć, no to Maciuś mniej więcej by wziął, pewnie weźmie coś koło w okolicach 300 funtów. Więc no wydaje mi się, że 3 stówki zgarnąć za dzień, no nie jest to taki pełny dzień pracy, no jest 16:20, zaczęliśmy o której? Po 10? 10? Coś koło 10, więc no nie można tego nazywać pełnym dniem pracy, no i też przy takiej robocie, no nie jest tak, że ciągle pracujesz jak na jakiejś taśmie, że coś leci i musisz śmigać, tylko no tutaj trzeba pomyśleć, zaplanować, rozkminić i porobić tak, żeby to miało ręce i nogi.
Także jeżeli coś umiesz, potrafisz, nie czekaj, działaj, otwieraj firmę, próbuj, zrobisz jedną, drugą, trzecią robotę dla kogoś. Jeżeli się będziesz starał, wykazywał chęci, no i przede wszystkim odrobinę trochę wiedzy, no to myślę, że prędzej czy później to wszystko samo zaskoczy, jak zresztą chyba w każdej branży. I wydaje mi się, że no, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, no to nie ma nic chyba lepszego niż no, praca dla samego siebie i wykonywanie zleceń po prostu dla klientów. Jest to na pewno dużo bardziej opłacalne. No dzisiaj, tak jak mówię, właśnie dzień 300. W sumie jakbyś taki miał dni 5 na razy 300, no to masz własne 1500. No. Zrobiłeś ostatnio, Maciuś, łazienkę, tak? Łazienkę czy to kuchnię była? Kuchnia. Łazienkę. Łazieneczkę też zrobił, tydzień czasu się zeszło. No i też 1500. No to kurde, 1500 tygodniówka, to szczerze wam powiem, że jest nieźle. No ja u siebie jakbym przyciął i przycisnął, no to też takie pieniążki spokojnie mógłbym zgarnąć. Nawet podejrzewam, że kapkę więcej by pod dwójkę, no ale to i godziny pracy się robią większe. A już jak mówiłem, no nie do końca mi na tym zależy. Trzeba jednak uzyskiwać tego czasu troszkę więcej dla siebie, dla rodziny i dla swoich rzeczy. Dobrze, na dzisiaj chyba by było na tyle. Także do zobaczyska i do następnego. Dzień z budowlancem uważam za zakończony. Jak będzie jeszcze tutaj może front robiony, to postaram się też podjechać. Zrobimy jakąś tam w miarę szybką relację. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozdrawiam i do usłyszenia. Piąteczka.